Rozbiór logiczny zdania pojedynczego, zwany inaczej rozbiorem składniowym albo analizą składniową, polega na wskazaniu w zdaniu podmiotu i orzeczenia oraz ich określeń, czyli przydawek, dopełnień i okoliczników. W analizowaniu zdania pomaga stworzenie wykresu, który pokazuje zależności pomiędzy wyrazami i pomaga określić związki składniowe, czyli połączenia wyrazów. Aby poprawnie dokonać analizy logicznej i nazwać związki składniowe, koniecznie musisz znać wszystkie części zdania. Dokładnie omówiłam je w poprzednich filmach, a linki znajdziesz w opisie tego filmu. Analizowanie każdego zdania należy zacząć od wskazania orzeczenia, czyli informacji o czynności, i podmiotu, czyli wykonawcy tej czynności. Przyjrzyjmy się zdaniu. Siostra Joasi podarowała mi kolorowe baloniki. Najpierw znajdujemy orzeczenie, które odpowiada na pytania, co robi, co się z nim dzieje. W tym zdaniu jest to słowo co zrobiła, podarowała. Zaznaczamy je dwiema liniami. Teraz musimy wskazać podmiot, czyli wykonawcę czynności. Pomogą nam w tym pytania kto, co. Podarował kto? Siostra. Podmiot podkreślamy jedną linią. Następnie rozpoczynamy rysowanie wykresu zdania. Przepisujemy poniżej podmiot i orzeczenie i łączymy je linią. Zapisujemy nazwy części zdania. Są to orzeczenie czasownikowe, gdyż jest wyrażone czasownikiem, i podmiot gramatyczny, czyli wyrażony w mianowniku. Teraz musimy uzupełnić wykres zdania, czyli ustalić, które wyrazy się ze sobą łączą, a które nie. Na przykład słowo siostra łączy się z Joasi, siostra Joasi, ale nie z wyrazem kolorowe. Siostra kolorowe to nie ma żadnego sensu. Wszystko musimy zapisać w odpowiednich miejscach. Podmiot siostra łączy się zatem ze słowem Joasi. Siostra czyja? Joasi. Zapisujemy zarówno pytanie, jak i wyraz, łącząc je z podmiotem. Czyja to pytanie przydawki. Tutaj jest to przydawka dopełniaczowa, gdyż wyrażona jest rzeczownikiem w dopełniaczu. Kolejny wyraz to mi. Łączy się z orzeczeniem. Podarowała komu? Mi. Pytanie komu wskazuje na dopełnienie. Gdybyśmy zamienili to zdanie na stronę bierną, brzmiałoby: kolorowe baloniki zostały mi podarowane przez siostrę Joasi. Mi nie stałoby się podmiotem. Jest to zatem dopełnienie dalsze. Kolejny wyraz to podarowała kiedy? Dziś. Określenie to mówi o okolicznościach czynności, a dokładniej o czasie. Jest to więc okolicznik czasu.
Następne słowo to podarowała co? Baloniki. I to właśnie słowo byłoby w stronie biernej podmiotem. Jest to więc dopełnienie bliższe. Ostatni wyraz to baloniki jakie? Kolorowe. Jest to określenie rzeczownika, będzie więc przydawką przymiotną, czyli odpowiadającą na pytania przymiotnika. Wyrazy, które znajdują się po stronie podmiotu, nazywamy grupą podmiotu, zaś te po stronie orzeczenia to grupa orzeczenia. Należy też pamiętać, że wyraz określany, czyli znajdujący się wyżej na wykresie, to wyraz nadrzędny, zaś wyraz określający, czyli ten znajdujący się niżej, nazywamy wyrazem podrzędnym. To właśnie jest rozbiór logiczny zdania pojedynczego, wskazanie podmiotu i orzeczenia oraz określeń, czyli wszystkich przydawek, dopełnień i okoliczników. A mając narysowany wykres zdania, łatwo możemy też wskazać związki składniowe. Związki składniowe są to połączenia wyrazów, które pozostają wobec siebie współrzędne lub podrzędne. Związek główny zdania to związek podmiotu z orzeczeniem. W zdaniu ulubiona żyrafa Krysi podjada chętnie soczyste liście związkiem głównym będzie podmiot i orzeczenie. Żyrafa podjada. Podmiot i orzeczenie są wobec siebie równorzędne i wzajemnie się określają pod względem gramatycznym. Dlatego każdy związek główny jest równocześnie związkiem zgody. Pozostałe związki w zdaniu współtworzone są przez określenia. Nazywamy je związkami pobocznymi i dzielimy na związki zgody, rządu i przynależności. Związki zgody mamy wtedy, gdy forma gramatyczna obu wyrazów jest zgodna, a jeśli spróbujemy je odmienić, odmienią się oba człony. Na przykład ulubiona żyrafa, ulubionej żyrafy z ulubioną żyrafą. Związki te najłatwiej rozpoznać po pytaniach przydawki, jaki, który, czyj, ile, czego, z czego. Związki rządu z kolei powstają wtedy, gdy wyraz nadrzędny rządzi podrzędnym i wymusza na nim konkretny przypadek. Na przykład podjada kogo co, liście. Najprościej zapamiętać, że wskazują na niego pytania dopełnienia, czyli wszystkich przypadków oprócz mianownika i wołacza. Kogo czego, komu czemu, kogo co, z kim z czym, o kim o czym. Uwaga, związkami rządu będą też rzeczowniki z przydawkami, na przykład w związku składniowym żyrafa Krysi. Normalnie zadalibyśmy pytanie żyrafa czyja Krysi, ale w tej sytuacji tylko do celów określenia związków składniowych pasuje nam żyrafa kogo Krysi, pytanie dopełniacza. Związki przynależności z kolei rozpoznajemy po pytaniach okolicznika. Są to takie związki, w których człon podrzędny nie odmienia się. Najczęściej jest on wyrażony przysłówkiem lub wyrażeniem przyimkowym. Przykład to podjada jak, chętnie.
Jeśli wrócimy do naszego wykresu zdania, zobaczymy, że każda linia łącząca dwa wyrazy oznacza związek składniowy. Wyrazy siostra podarowała to podmiot i orzeczenie, tworzą więc związek główny zdania, a związek główny to zawsze związek zgody. Siostra Joasi jest to związek poboczny. Normalnie zapytalibyśmy o przydawkę siostra czyja, ale tutaj musimy wiedzieć, że związek rządu tworzą też dwa rzeczowniki, gdy jeden wskazuje na własność drugiego. Wyjątkowo zadamy więc pytanie siostra kogo? Joasi. Jest to pytanie dopełnienia, więc będzie to związek rządu. Podarowała komu? Mi. Jest to związek poboczny i rządu, na co wskazuje pytanie dopełnienia. Podarowała kiedy? Dziś. Jest to związek poboczny, którego drugi człon jest nieodmienny, a ponadto ma pytanie okolicznika, więc jest to związek przynależności. Podarowała co? Baloniki. Jest to związek poboczny z pytaniem dopełnienia, czyli związek rządu. Oraz ostatni, baloniki jakie? Kolorowe. W tym związku pobocznym mamy pytanie przydawki, a dodatkowo możemy odmieniać oba człony, na przykład kolorowych baloników o kolorowych balonikach. Będzie to więc związek zgody. Spróbujmy rozpracować kolejne zdanie. Zaniepokojona Majka przyprowadziła swojego psa do gabinetu weterynarza. Co zrobiła? Przyprowadziła to orzeczenie czasownikowe, zaś kto przyprowadził? Majka. To podmiot gramatyczny. Majka jaka? Zaniepokojona. To słowo to przydawka przymiotna. Przyprowadziła co? Psa. Jest to dopełnienie bliższe, gdyż w stronie biernej pies byłby podmiotem. Psa czyjego? Swojego. To słowo to przydawka przymiotna, czyli określenie rzeczownika. Przyprowadziła gdzie? Do gabinetu. To okolicznik miejsca. Do gabinetu czyjego? Weterynarza. Jest to określenie rzeczownika wyrażone w dopełniaczu, a więc przydawka dopełniaczowa. A teraz związki składniowe. Związkiem głównym zdania jest Majka przyprowadziła. Jest to też związek zgody. Zaniepokojona Majka to związek poboczny i zgody. Przyprowadziła psa to związek poboczny i rządu. Swojego psa jest związkiem pobocznym zgody. Przyprowadziła do gabinetu to związek poboczny przynależności, zaś gabinetu weterynarza to związek poboczny rządu, gdyż możemy zadać pytanie gabinetu kogo zamiast czyjego.
Kolejne zdanie to relaksujący urlop został w pełni wykorzystany przez Adę. Co się z nim stało? Został wykorzystany. To orzeczenie imienne. Zaś co zostało wykorzystane? Urlop to podmiot gramatyczny. Urlop jaki? Relaksujący. To przydawka przymiotna. Został wykorzystany w jakim stopniu? W pełni. Jest to okolicznik stopnia i miary. Zaś został wykorzystany przez kogo? Przez Adę? Jest to dopełnienie bliższe. W tym zdaniu mamy cztery związki składniowe. Urlop został wykorzystany to związek główny i zgody. Relaksujący urlop to związek poboczny i również zgody. Został wykorzystany w pełni to związek poboczny przynależności, zaś został wykorzystany przez Adę to związek poboczny i rządu. Podsumujmy. Rozbiór logiczny zdania polega na wskazaniu i nazwaniu w zdaniu podmiotu i orzeczenia oraz ich określeń, czyli przydawek, dopełnień i okoliczników. W rozbiorze zdania pomaga rozrysowanie go w formie wykresu. Wyrazy znajdujące się po stronie podmiotu stanowią grupę podmiotu, zaś te po stronie orzeczenia to grupa orzeczenia. Wyrazy określane nazywamy nadrzędnymi, a określające podrzędnymi. W zdaniu możemy też wskazać związki składniowe. Są to połączenia wyrazów, które pozostają ze sobą w zależnościach współrzędnych i podrzędnych. Są to związek główny, czyli podmiot i orzeczenie, oraz związki poboczne, które dzielimy na związki zgody, rządu i przynależności. Najprościej mówiąc, związki zgody rozpoznajemy po pytaniach przydawki, związki rządu po pytaniach dopełnienia, a pytania okoliczników wskazują na związki przynależności. W kolejnych filmach wyjaśnię, jak dokonać analizy zdań złożonych współrzędnie i podrzędnie. Jeśli podobał Ci się ten film, możesz go polubić i zasubskrybować mój kanał. Dziękuję za obejrzenie i do usłyszenia.